Witam. No i chciałem wam pokazać taką ciekawostkę u moich rozpłodowców. No samiczka w końcu zniosła jajka. Z tym, że co? Za chwilkę wam pokażę, że jedno jajko jest bardzo malutkie. Nie wiem, czy mi się to uda wyciągnąć spod samczyka. Nie chcę ich tu niepokoić, ale... O! Chodź tu, chodź. O, to jest coś takiego. Jedno jajeczko jest normalne, a drugie jest bardzo małe. No i co wy o tym sądzicie? Wydaje mi się, że z tego się nic nie wylęgnie. No dziwna rzecz, muszę przyznać. To pierwsze jajko jest normalne. Przed chwilą zniosła to. Bardzo malutkie. Nie wiem czemu tak się stało. Długo u tej pary się nie mogłem doczekać na jajka. Pomimo, że już tu siedzą no gdzieś od dwóch miesięcy razem. Zniosła dopiero jajko przedwczoraj i dzisiaj mi zniosła to jajeczko. No i jest takie malutkie. No i chyba nic z tego nie będzie. Włożę, może z tego jednego coś będzie. Włożę pod samczyka i nie będę go tu niepokoił. No muszę przyznać, że nie spotkałem się jeszcze z czymś takim. No i wypowiedzcie się, co o tym sądzicie? No to tak wstawiłem tylko taki filmik. Tylko z tej ciekawostki. To jest samiczka i samczyk. Para rozpłodowa. Samiczka z piętnastego, samczyk z jedenastego.
No i taką niespodzianka. Taką niespodziankę mi sprawiła. No i co wy o tym sądzicie? To tyle. Nie będę tam nagrywał innych gołębi, no bo wkrótce będzie inny filmik o tym. To tylko tak w ramach takiej ciekawostki. Co się wydarzyło i jakie to jajeczko jest zniesione. No przyznam, że trochę mnie to zaskoczyło. Komentujcie i co o tym sądzicie. Hej, na razie.